Zapraszam was na kolejną prześwietną produkcję moją i Chudego. Zapraszam do słuchania. Jestem L J. What the fuck? Mam jaskinia. What the fuck? Bije creeper. What the fuck? Kopię dziury. What the fuck? Piję mleko. What the fuck? Wcinam stejki. What the fuck? Biegam nago. What the fuck? Robię drewno. What the fuck? Liżę trawę. What the fuck? Mam ja chudy.
Jeboko.
Piorę w rzece. What the fuck? Stawiam dirta. What the fuck? Biegam sprintem. What the fuck? Ciupię kaktus. What the fuck? Siedzę zało. What the fuck? Mam zeza. What the fuck? Jestem fajny. What the fuck? Kindermaking. What the fuck? Łapię kamień. What the fuck? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Daj mi łapkę. What the fuck? Bardzo proszę. What the fuck? Bo będę zły. Hehehe. Hehehe.
Jeboko.
Papa. Papa.
Jeszcze nie, jeszcze raz, proszę.
Miło było, ale się skończyło.
Nie.
No. No to cześć. Trzymajcie się i pa. Pa, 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 pa. Dobra, koniec. Koniec. Koniec już. Mówię koniec. Proszę koniec. Halo. Dziękuję. Do widzenia.